Barki i wróć do domu. I wystarczy spięcie. Zobacz, prosto. I ręka. Dobra, weź tak. Weź tak. Przód. Barki opuść. Mocne biodro do boku. Mocno. Ciężar jest na tej nodze. Tak? I teraz zrób coś takiego. Biodro lekko do przodu. A teraz bark do przodu. Lewa i bark do przodu, a ten do dołu. I głowa prosta. Zatrzymaj się już, tak? Masz prostą prawą nogę, lewą nogę?
Nie, nie, nie.
No właśnie. Masz być prosta do dołu. Napisz sobie. Jest prosta. Nie rób czegoś takiego, popatrz, tak o.
Właśnie nie, nie przechodziło mnie o.
Tylko popatrz. Raz. Pamiętasz, co ci mówiłam o wykończeniu?
Nie, ja się bawiłam ostatnio w domu cały czas i jakoś już trochę wyłapałam.
Ciężar ciała na lewej nodze. I stoisz tak teraz. O!
Te boki.
Ekstra. Brzuszek wciągnięty. Wyprostuj się. O. Mhm. Ekstra. I uwaga, przejście i wykończenie raz. I raz. No, na siadło, na siadło. I raz. Przejście.
Coś źle.
Nie pochylaj się tak. Popatrz, ja robię, zobacz, zobacz do lustra. Popatrz, ja tu jestem pionowa, ruszam się tylko tu. Widzisz, popatrz, tu mogę tu się ruszać, ale tu jest zachowanie pionu.
Dobra, muszę trzymać.
Popatrz, raz, tak, tak, tak. Mogę się tu ruszać, ale tu jestem stabilna. Tak samo w tych wszystkich tych pozach tu. Tu jestem stabilna. Ok? Ciężar ciała na jednej nodze. Nie chcę, żebyś tak miała dłoń, tak o. Tak trzymasz, wiesz, jak, jak tak, tak downy mają ręce, tak o, tak o, nie?
Właśnie widzę cały czas coś. No właśnie.
Ja nie chcę, żebyś tak miała.
Ja wiem, ale ja już.
Z całym szacunkiem dla downów, tak?
Nie.
Ale wiesz, o co chodzi.
Masz...
To się wytnie, tym się nie martw.
To się wytnie. <laughs> Przepraszam. Dłoń tu. Pamiętaj, że mówiłam kciuk, bo zobacz, o co chodzi.
Tak, żebym ja właśnie muszę po prostu mam zatrzymanie dłoni.
To jest jeden z trików na scenie. To jest jeden z trików. Popatrz. To jest ten trik, który decyduje o tym, że dzięki temu mamy talię węższą. Zobacz, mężczyźni jak pokazują najszerszy grzbiet, to robią tak. Tu chwytają i robią coś takiego.
Żeby sobie, żeby...
A ja dokładnie, popatrz, jaka talia się robi. A, a my robimy coś takiego.
No właśnie.
Rozumiesz? Popatrz na talię, popatrz teraz na mnie. Puszczam. A tu.
A no tak, bo oni tak mam.
Wbij barki do dołu.
Bo nie wiem, czy ja...
Dobrze. I ręka. A weź złap jeszcze drugą.
No.
Biodro na prawą. Na prawą.
Daleko.
I na lewą. I na prawą. Teraz jest zajebiście. I teraz dokładnie robisz takie przejście, jak mi się podoba. I kurwa masz załamywać.
I właśnie tak ostatnio w domu widzisz, ja muszę jednak więcej.
Brzuch, popatrz, jak ci się zarysowuje. Wciągnij brzuch, wciągnij brzuch. Dobrze, a teraz ładnie jeszcze paluszki. Tak o zrób. Ale raz, pamiętaj, zawsze jest razem palce.
Razem.
Nigdy nie mogą być takie. Nie takie. Tu.
O, tu.
Tak? I kciuk, tak, mamy kciuk i tu ładnie dłoń położona. Pamiętaj też, żeby nie wbijać, żeby się skóra tego, żebyś przypadkiem nie mocno poruszyła.
No teraz jeszcze mam.
One mają leżeć, ale wiesz. Raz. I na drugą. A teraz popatrz, popracuj sobie dłoń. Zobacz, robię raz, raz, raz.
Tam jest zasięg, co? Tam nie, nie idzie
Zatrzymaj. Rób takie krótkie zatrzymanie. Raz, raz. A teraz zrobisz coś takiego. Zatrzymaj się i wyobraź sobie, że tam na dole siedzą sędziowie, którzy cię oceniają.
Właśnie.
I musisz zrobić coś takiego, popatrz, przejście i patrzysz się tam.
Dobrze.
Tak jakbyś chciała słuchać, o zobacz.
Ja się nie to lubię.
Hmm, do ludzi.
A.
No.
I tak jakby...
Ale zasięg.
Tak jakbyś to robiła do konkretnych osób.
Pięć czy nie,
Tak. I na drugą stronę.
patrz, bo mieliśmy na końcu jeszcze coś?
Nawet nie musisz się specjalnie ruszać. Bardzo ładnie to zrobiłaś. Dokładnie.
My mieliśmy...
Przejście i nawet wystarczy się popatrzysz. I teraz do tamtą,
No tak, żeby,
My mieliśmy
do tamtą stronę.
żeby to taki bo to też w sumie...
My mieliśmy to, że dwa nasze, nie, no, a, nie.
No zrób to. Do, w jedną stronę.
Dwa na przód robiliśmy, a dwa na tył, bo musimy teraz zrobić coś do Jeśli coś naciśnij,
Nie wiem, bo
Okej, rozluźnij się.
to się
Tak. I poza. Spokojnie. Poza. Uśmiech. I teraz tą pozę robimy do tych, którzy są na lewo. Czyli tam, popatrz. Nie, nie muszę się zmieniać. Ja mogę stać w tym miejscu. Tylko obracam się, robię to dla tamtych osób, tak? A teraz na drugą stronę, ale dokładnie. I robię teraz do tamtych ludzi. Hmm? I uśmiech się ładnie. Chcę, żebyś na scenie miała taki uśmiech, bo jak masz zaciśnięte usta, to wyglądasz dosyć, e, jakby to powiedzieć, jędzowato.
Nie.
Rozumiesz? A ty masz, tak uśmiechać, bo masz śliczny uśmiech i ty masz wzbudzać sympatię, tak? A jak będziesz tak miała, tak to ja mogę, bo ja mam aparat. Zrób to.
To jest to. Dziękuję.
Nie zaciskaj, puść.
No to potem wyciskamy, no.
Wyprostuj łapki. Brzuszek wciągnij.
Nie ma się
Ślicznie. I na drugą.
Nie mam tego przejścia, to czuję.
Nie gadaj nic przez chwilę, dobrze? I na drugą. Tak. I na drugą. I teraz to robisz dla tamtych. Dla tamtych. I przejdziesz na drugą, teraz do tamtych. I na drugą.
Dziękuję.
Jest, jest cool, Monia, jest ślicznie, jest ślicznie. No i na drugą.
Um, wiem.
Dobrze, dobrze, dobrze. A teraz przejdziesz na drugą, ale, poczekaj, ale obie ręce trzymasz ładnie tu. Tak? I przejście.
Tak czy tak?
Tu, do lek lekko, lekko, popatrz, bo to też smutna sylwetka. Lekko w tą stronę, leciutko w dół. Tak? I mocno bioder, pamiętaj, brzuch wciągnięty.